Znakomita młodzież wyjeżdża w tym roku na uniwersjadę, oczekiwaną, bo trochę opóźnioną, a w związku z kowidem. Będziemy szczęśliwi, jak uzyskamy dwadzieścia pięć trzydzieści medali, ale będziemy z każdego medalu szczęśliwi. Cieszę się bardzo, że młodzież się sprężyła w tym okresie wakacyjnym, że nie ma dużo kontuzji, czy nie było kontuzji, jest dobrze przygotowana.
Drodzy Państwo, prosimy jeszcze o minucie.
Fantastyczna sprawa. Bardzo jest duży postęp w sporcie akademickim.
Skorzystam z okazji, że są nasi zawodnicy, dziennikarze, przeczytam dla Was prośbę
Bardzo dobrze nam się współpracuje ze zdecydowaną większością uczelni, rektorami.
dla osób, które są przeszły.
Widzimy taki ruch, jak w pewnym sensie można powiedzieć, odnowienie, refreshment i bardzo się z tego cieszę.
Patrycja dzisiaj troszeczkę bierze na dodatkowe wyzwanie na siebie, jako chorąża reprezentacji, czyli też ślubowanie w końcowej części była tutaj z różnych względów, bardzo jest liczna.
I to jest właśnie wynik takiej dobrej współpracy pomiędzy uczelniami. Bez sponsorów, między innymi P Z U, ale także bez sponsorów w postaci podatników polskich, Ministerstwa Edukacji i Nauki, Ministerstwa Sportu, ale także licznych programów.
I na koniec będzie to zresztą wyświetlona ta, ta prezentacja tego ślubowania. Na koniec pada, wy się nie spinajcie, ale niech każdy powie sobie na głos szeptem, jakkolwiek słowo ślubuję.
Oczywiście nie bylibyśmy tak mocni finansowo. Bardzo nam się dobrze współpracuje z tymi instytucjami, które wymieniłem, ale także, in-, także instytu-, instytucjami innymi i stąd możemy sobie pozwolić na wysłanie tak dużej grupy.
Tak? Zresztą Patrycja też to słowo wypowie. To będzie też jeszcze na zakończenie, ok? I prośba też, że jeżeli